Każde z nas ma ten obraz. Niepokojące wiadomości i ręka sama sięga po kolejną paczkę kaszy, jeszcze jedną puszkę gulaszu. Wkładamy je w najdalszy kąt szafy i czujemy się spokojniejsi. Stworzyliśmy zapas, jesteśmy bezpieczni. Ale co jeśli to bezpieczeństwo to iluzja? Co jeśli w dniu, gdy te zapasy będą naprawdę potrzebne, otworzymy pojemnik i znajdziemy kurz, pleśń lub owady? W tym filmie zajmiemy się tylko żywnością. Zasubskrybuj, jeśli nie chcesz przegapić filmów o zapasach artykułów pierwszej potrzeby i innych niezbędnych przedmiotach. Kupowanie jedzenia to nie tworzenie zapasu. To dopiero pierwszy krok. Prawdziwa praca zaczyna się później. Nazywa się przechowywanie. Dziś porozmawiamy o strategicznym zapasie. Nie o tym, co kupić, ale o tym, jak sprawić, by to, co kupione, przetrwało miesiące, lata, a nawet dekady. Zobaczymy, dlaczego twój żelazny zapas może się zepsuć, zanim będzie ci potrzebny. To kanał Gdy Wszystko się wali. Nie siejemy paniki, analizujemy ją. Zastanówmy się, jak chronić swój zapas. Od zwykłej puszki gulaszu po nowoczesne technologie próżniowe. Zanim przejdziemy do technologii, porozmawiajmy o motywacji. O pieniądzach. Każda paczka zepsutej kaszy, każda wyrzucona puszka to nie tylko niepowodzenie. To twoje pieniądze, które zamieniły się w śmieci. Kupiłeś produkt, zapłaciłeś za niego i teraz płacisz ponownie, by kupić zamiennik. W świecie, gdzie ceny żywności stale rosną, niewłaściwe przechowywanie to podwójna strata. Inflacja dewaluuje twoje oszczędności, a złe warunki przechowywania twoje zapasy. Ale jest też wyższa cena. W zwykłym życiu zepsuty produkt to irytacja. W sytuacji kryzysowej to katastrofa. Gdy sklepy są zamknięte, dostawa nie działa, a ty masz w spiżarni tylko zardzewiałe puszki i mąkę z wołkami, to cena takiego błędu staje się krytyczna. Chodzi już nie o pieniądze, chodzi o bezpieczeństwo. Dlatego właściwe przechowywanie to po pierwsze rozsądna oszczędność, a po drugie fundament twojego osobistego strategii przetrwania. Jak więc nie stracić ani pieniędzy, ani bezpieczeństwa? Aby to zrobić, musisz poznać wroga w twarz. W świecie długoterminowego przechowywania mamy czterech głównych przeciwników. Działają cicho, niezauważalnie i być może już teraz psują twoje produkty.
Pierwszy. Tlen. Utlenianie. Daje nam życie, ale zabija jedzenie. Tlen utlenia tłuszcze. To jego sprawka, gdy owsianka lub orzechy stają się jełkie i nabierają nieprzyjemnego zapachu. Niszczy witaminy, zwłaszcza A, C, D i E. Produkt może wyglądać normalnie, ale jego wartość odżywcza spada z każdym dniem. Drugi zabójca. Wilgoć, pleśń i bakterie. Woda to życie, także dla mikroorganizmów. Każda wilgotność powyżej dziesięciu procent to zaproszenie dla pleśni. Kasza się skleja, mąka zbija w grudki, a w szczelnym słoiku z wilgotnym produktem może rozwinąć się najgorsze – botulizm. Trzeci. Temperatura. Szybkość niszczenia. Zapamiętaj prostą zasadę. Każde dziesięć stopni Celsjusza powyżej idealnej temperatury podwaja szybkość reakcji chemicznych. Twoja konserwa przechowywana w temperaturze dwudziestu pięciu stopni zepsuje się cztery razy szybciej niż w piwnicy o temperaturze pięciu stopni. Ale największym wrogiem nie jest sam upał, lecz wahania temperatury. Kondensacja, która niszczy produkt od środka. I czwarty. Światło i szkodniki. Degradacja i zniszczenie. Promieniowanie ultrafioletowe niszczy tłuszcze i witaminy równie skutecznie jak tlen. Dlatego olej zawsze sprzedaje się w ciemnych butelkach. No i wreszcie szkodniki. Myszy, szczury i owady. Tamul spożywczy czy wołek zbożowy nie pojawiają się znikąd. Trafiają do ciebie z zakupem, a jeśli opakowanie nie jest szczelne, po pół roku będziesz mieć dodatek białkowy, ale raczej nie ten, którego chciałeś. Tlen, wilgoć, ciepło, światło i szkodniki. Rzadko działają w pojedynkę. Ciepło przyspiesza utlenianie, wilgoć i ciepło tworzą idealne środowisko dla pleśni. Jak wygrać tę wojnę? Potrzebujemy obrony wielopoziomowej. Przejdźmy od teorii do arsenału i zbudujmy trzy poziomy ochrony. Nie wszystkie opakowania są takie same. Podzielimy nasz arsenał na trzech poziomach, od najprostszego do najbardziej niezawodnego. Poziom pierwszy. Opakowanie fabryczne. Krótki termin. Należą tu worki foliowe, w których kupujemy kaszę, makarony, cukier. Ważne jest, aby zrozumieć, to jest opakowanie transportowe. Nie jest przeznaczane do długotrwałego przechowywania. Łatwo je przegryźć. Przepuszcza tlen i światło. Zapas w takich workach to zapas na trzy, maksymalnie sześć miesięcy. Następnie słoiki szklane, konserwy, przetwory. Już lepiej. Szkło jest obojętne chemicznie, nie przepuszcza tlenu. Minusy są oczywiste. Kruchość i przezroczystość. Taki zapas wymaga całkowitej ciemności.
I wreszcie puszki. Gulasz, ryby, groszek to klasyka N Z, czyli niezbędny zapas. Hermetyczne, ciemne, wytrzymałe. To złoty standard na dwa pięć lat. Ale i ono ma wroga. Rdzę, jeśli przechowywać w wilgotnej piwnicy, i bombaż, wybrzuszenie puszki spowodowane procesami wewnętrznymi. Poziom drugi. Przechowywanie D I Y, czyli zrób to sam. Średni termin. Tutaj trochę popracujemy rękami. Weźmy na przykład butelki P E T. Zwykłe plastikowe butelki po wodzie. To genialne i darmowe rozwiązanie dla produktów sypkich. Plastik P E T to doskonała bariera dla tlenu i wilgoci. Szkodniki go nie przegryzą. Główna zasada. Butelka musi być absolutnie sucha, a absolutnie to kluczowe słowo. Po umyciu wysusz ją przez kilka dni, w, ide- w idealnym przypadku na kaloryferze lub na słońcu. Jedna kropla wody zapieczętona z ryżem gwarantowanie zamieni twój zapas w pleśń. Kiedy upewnisz się, że nie ma wilgoci, wsyp kaszę, szczelnie zamknij. To już trzy pięć lat przechowywania. Do większych objętości nadają się plastikowe wiaderka spożywcze z hermetyczną pokrywką. To koń roboczy dla mąki, cukru, makaronów.
Upewnij się, że wiaderko ma oznaczenie P P, piępitka, polipropylen spożywczy. Jest tani i praktyczny. Ale jest pewien niuans. Nawet w hermetycznym wiaderku lub butelce pozostaje główny wróg. Ten powietrze, które zapieczętowałeś razem z produktem. Zawiera ono dwadzieścia jeden procent tlenu. Jak je usunąć? Przechodzimy na trzeci profesjonalny poziom. Poziom trzeci. Aktywne przechowywanie. Długi termin. Metoda pierwsza. Zgrzewarka próżniowa. Przyzwyczailiśmy się, że jest potrzebna do sous vide lub przechowywania sera w lodówce, ale w przypadku N Z zmienia ona zasady gry. Wypompowuje dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent powietrza. Tłuszcze nie utleniają się. Owady, jeśli były tam ich larwy, giną bez powietrza. Okres przechowywania wydłuża się trzykrotnie, a nawet pięciokrotnie. Kawę, herbatę, suszone owoce, kaszę – wszystko to można zapakować próżniowo. Metoda druga. Torebki mylarowe i pochłaniacze tlenu.
To szczyt domowego przechowywania. Mylar to poliester powlekany folią aluminiową. Nie przepuszcza ani światła, ani tlenu, ani wilgoci. Jest znacznie trwalszy od zwykłych torebek próżniowych. A to jest pochłaniacz tlenu. Mała torebeczka z proszkiem żelaza. Kładziesz ją do mylarowej torebki z produktem i zgrzewasz. Można to zrobić nawet zwykłym żelazkiem. Po kilku godzinach pochłaniacz chemicznie zwiąże cały tlen wewnątrz, tworząc idealne środowisko. Produkty w takiej opakowaniu mogą być przechowywane przez dwadzieścia, trzydzieści, a nawet pięćdziesiąt lat. To technologia, którą wykorzystują wojskowi i twórcy suchych racji żywnościowych. Dobrze, wybraliśmy opakowanie, ale gdzie to wszystko postawić? Idealne miejsce? Zimne, ciemne, suche. Ale żyjemy w rzeczywistości. Rozważmy dwa scenariusze. Scenariusz pierwszy. Mieszkanie w bloku. Nasi wrogowie tutaj. Ciepło z grzejników, wahania temperatury na balkonie i światło. Najlepsze rozwiązania to miejsca o stabilnej temperaturze. W głębi szafy na ubrania, pod łóżkiem, w specjalnych płaskich pojemnikach, w spiżarni, ale z dala od gorących rur. Tutaj dobrze przechowywać konserwy, kasze w butelkach P E T, makarony. To, co nie boi się temperatury pokojowej.
Główny błąd – przechowywanie zapasów na balkonie, nawet jeśli jest przeszklony. Latem może tam być plus czterdzieści, zimą minus dwadzieścia. Te huśtawki temperaturowe zniszczą twoje konserwy i kasze w jeden sezon. Scenariusz drugi. Prywatny dom lub piwnica. Tutaj jest ogromna przewaga, stabilna niska temperatura. Ale pojawia się główny wróg – wilgotność, a wraz z nią gryzonie. Rozwiązanie: tylko stuprocentowo szczelne opakowania. Szklane słoiki, plastikowe wiadra z uszczelkami, żadnych worków. Obowiązkowa wentylacja i ochrona przed gryzoniami. Spiżarnia jest idealna do przechowywania warzyw, takich jak ziemniaki czy marchew w piasku, domowych przetworów i konserw. Zatem kupiliśmy wszystko, przepakowaliśmy i odpowiednio rozmieściliśmy. Czy teraz możemy o tym zapomnieć na dziesięć lat? Właśnie tu tkwi najdroższy błąd. Wasz strategiczny zapas to nie eksponat muzealny, to żywy system. Główna zasada, która uchroni Was przed stratami i zagwarantuje świeżość, to FIFO. First in, first out. Pierwsze weszło, pierwsze wyszło. O to prosiliście, musicie stale odnawiać zapasy. Brzmi prosto, ale prawie nikt tego nie robi.
Nie powinniście tworzyć oddzielnego N S, niezbędnego zapasu, któremu się modlicie, i oddzielnego jedzenia na co dzień. Musicie żyć swoim zapasem. Kupiliście pięć paczek kaszy gryczanej? Postawcie je za tymi pięcioma, które już mieliście. A do gotowania bierzcie stare. W ten sposób wasz zapas jest stale odnawiany. Spożywacie produkty, zanim zaczną tracić smak i wartości. W tym tkwi główny sekret. W krytycznym momencie będziecie jeść nie dziesięcioletnią konserwę z metalicznym posmakiem, a zwykłe jedzenie kupione rok lub dwa lata temu. Rotacja zamienia martwy N S w żywy, odnawialny zasób, a na ich miejsce przychodzą świeże. Załóżcie dziennik, chociażby prosty notatnik lub plik w telefonie. Konserwa mięsna, dwadzieścia cztery puszki, termin do dwunastego dwa tysiące dwudziestego szóstego. To nie paranoja, to księgowość waszego osobistego bezpieczeństwa.
Musicie znać swój zapas. Musicie nim zarządzać. Tworzenie zapasu nie jest związane ze strachem przed przyszłością. Jest związane z przejęciem kontroli nad teraźniejszością. Nie możemy kontrolować globalnych wydarzeń. Nie możemy odwołać burzy, powstrzymać kryzysu, ani naprawić sieci energetycznej siłą myśli. Ale możemy kontrolować to, co znajduje się w naszej spiżarni. Prawidłowe przechowywanie produktów to nie tylko oszczędność pieniędzy. To inwestycja w stabilność, w wasz osobisty spokój. Nie trzeba kupować wszystkiego jutro. Zacznijcie od małych kroków. Sprawdźcie, co już macie. Przesypcie kaszę z paczki do butelki. Sprawdź daty ważności konserw i zjedz te, które wkrótce się przeterminują. Kup jeden worek mylaru i spróbuj zgrzać w nim kilogram ryżu. Uważność to nie oczekiwanie katastrofy. To wiedza, że jeśli się wydarzy, będziesz na nią gotowy. W tym filmie omówiliśmy tylko jedzenia. Zasubskrybuj, jeśli nie chcesz przegapić przyszłego filmu o zapasach artykułów pierwszej potrzeby. Kiedy wszystko się wali, bądź gotowy, a nie przestraszony.